Witajcie, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie poradnik dla początkujących w CapCucie. Także nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. I w tym odcinku zrobimy, jak zrobić dobre intro za friko. W następnym odcinku będzie za premium, także lecimy. To na początku musimy wejść w aplikację. Klikamy dodaj ten. I teraz klikamy tutaj mój wstęp. I teraz tak. Chcemy dobrą muzykę. Albo na początku damy czarny ekran. Dobra, no moje logo damy tam. I teraz tak. Klikamy tutaj. Klikamy tutaj. I teraz tak. Basy. I teraz szukamy odpowiedniego za friko. Przypomnę. Takiego mocnego. Nie za spokojnie. O, to może by, ale to ma prawa autorskie. Tutaj macie, czy piosenki nie mają prawa autorskich tutaj. Także na to uważajcie, bo wam ten film zbanują. Czekajcie. Lepszy inny. Ajajaj, ajaj. Dobra. O. Przewińmy sobie do dropu. A, tu dropu nie ma, okej. Nie. He. Pop, dobra, pop. Nie, nie pop. To chyba było to, co ostatnio. Czy tak. Dobra. Nie. Dobra, znalazłem taką odpowiednią muzykę i teraz tak.
A tu nie ma. O, okej, dobra, czekaj. Tak, dobra, niech będzie. Tylko to trzeba trochę zmniejszyć sobie.
Witajcie, a w
Teraz damy jakiś fajny za fliko przejście. Takie, dobra, takie niech będzie.
Witaj.
Nie, to jest za takie.
Witaj.
Także dobra, tutaj mamy takie przejście już zrobione.
Witajcie, a w dzisiejszym.
Nie, to czarne jest za szybkie, więc.
Witajcie, a w dzisiejszym odcinku zrobimy.
Okej. I teraz tak. Nie mam pewności, czy te napisy są darmowe. Ale tak, damy sobie darmowe. Czekajcie. Nie wiem. O, tutaj. Oj, oj, oj. Dobra, to musimy jakoś inaczej sobie poradzić. Czekaj, dobra. Dobra. Teraz tak.
Witajcie, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie.
Tylko, a pamiętajcie, jak macie już dźwięk, muzykę daną, no to musicie podgłośnić go do 1000 i
Witajcie, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie poradnik dla początkujących w CapCucie.
no.
Także nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. I w tym odcinku zrobimy, jak zrobić dobre intro.
No, tak to się prezentuje na razie. Ale też dla barw teraz wchodzimy, musimy polecieć tutaj trochę. I klikamy tu. I teraz tak, chcemy podjaśnić, no to podjaśniamy, chcemy dodać barw czy szarość. I no to dodajemy barwy. Możecie robić tak jak ja, możecie robić tak jak chcecie. Dla mnie to tak, oj, będzie zajebiście.
Zrobimy sobie poradnik dla początkujących w CapCucie.
Oj.
Także nie zapomnijcie zostawić suba i lajka.
No.
I
Jeśli chodzi o suby i lajki, to wchodzicie sobie tutaj, wchodzicie sobie tutaj, wpisujecie sub i tutaj macie milion, kilkaset, kilka, nie wiem ile, ale kilka macie takich fajnych editów. I teraz jak wyciąć to tło? Teraz tak, lecimy tutaj. To akurat jest poradnik na telefonie, inaczej jest na komputerze. Klikacie tu, klikacie tu i wycinacie. No i tak i dajecie sobie losowe miejsce, mogą mieć na głowie.
Albo tutaj, ale nie, bo napis. Albo tutaj, o, tu jest fajnie. Także no tutaj tak się prezentuje.
I w tym odcinku zrobimy jak zrobić.
Moją inspiracją jest ten oto pan. Wyświetla się na ekranie. Dobra, no to był poradnik taki mini. W następnym odcinku zrobimy sobie, jak montować filmy z CapCuta w wersji premium. Także narka, cześć.